Sigma 18-50 f2.8 w 60 sekund. Sigma 18-50 to bardzo lekki, mały i uniwersalny obiektyw zmiennoogniskowy pod matrycę APS-C do Sony E i dwóch innych bagnetów. Te 18-50 mm jest to ekwiwalent 27 do 70 mm, przekładając na pełną klatkę. Jeśli chodzi o zakres, jest ok, aczkolwiek brakuje mi kilku milimetrów na szerokim kącie. A jeśli chodzi o optykę, stoi ona naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Minimalna odległość ostrzenia na tym właśnie szerokim kącie jest tak niewielka, że aż producent zaleca zdjęcie tego tulipanka. O tego dokładnie. A właśnie robienie tym obiektywem tych zdjęć i filmów makro sprawia naprawdę dużo frajdy. Przy tej cenie naprawdę ciężko mówić o jakichkolwiek minusach, ponieważ wynosi ona dokładnie tyle. Natomiast jedyne dwie rzeczy, do których chciałbym się przyczepić, jest to brak pełnego uszczelnienia oraz brak stabilizacji, którą da się obejść, na przykład gyroflow, ale to jest temat na totalnie inny odcinek. Podsumowując, według mnie jest to najlepszy w tej półce cenowej obiektyw zmiennoogniskowy, dzięki temu, że ma super jasną przysłonę, super minimalną odległość ostrzenia, jest super kompaktowy, super mały, super lekki i zabrakło mi już palców u rąk. Korzystam z tego obiektywu już około rok, więc jestem w stanie oficjalnie Wam go polecić, więc jeśli by Wam nie podpasował, możecie zwalić winę na mnie. A teraz dzięki wielkie za oglądanie i subskrybuj po więcej.